Sony A7S1. Te same ustawienia. 256 tysięcy 1 przez 25. ISO 256 tysięcy, 1 przez 25, 7. Teraz Sony A7S II. Sony A7s dwa razy zoom cyfrowy 256 tysięcy 1 przez 25, zoom cyfrowy dwa razy. Teraz Sony A7sII, te same nastawienia, 256 tysięcy do F zoom 2.0 1 przez 25 4K. Teraz Sony A7S 1, 4 razy zoom cyfrowy, 256 tysięcy ISO 1 przez 25. K, 4 razy zoom cyfrowy, 256 tysięcy. Dwa razy zoom cyfrowy, 256 tysięcy, 1 przez 25. Sony A7 1, Andromeda. I teraz Sony A7sII Andromeda, 256 tysięcy, 1 przez 25, 2.0, powiększenie cyfrowe.